Zostawiają na nich bardzo brzydkie ślady. Łatwo jest je zarysować, naciąć czy wyszczerbić. Nawet po krótkim okresie używania taka plastikowa deska wygląda naprawdę bardzo nieestetycznie. A więc adios deski plastikowe. Powitajmy teraz deski z pancernego szkła. Kiedy stykamy się z nimi pierwszy raz, każdy ma lekkiego stracha, że taka deska nie wytrzyma uderzeń tasaka i pęknie. Bez obaw. Zaraz zobaczycie Państwo, co zrobię. Biorę do ręki tłuczek i walę w deskę z całej siły. Nic złego się nie dzieje. O, zobaczcie Państwo. Jeszcze mocniej. Nic się nie stało. Nawet kiedy ją upuszczę na podłogę, to na desce z pancernego szkła nie robi to żadnego wrażenia. Popatrzcie Państwo na fakturę. Deska jest lekko porowata, dzięki czemu nic się do niej nie przykleja. Od spodu, na rogach deski, przymocowano przyssawki, więc deska nie przesuwa się po stole podczas wykonywanych na niej prac. Teraz się przebiorę do pewnej pracy w moje ulubione błękity i przygotuję dla Państwa schab. Tu mamy śliczne mięsko, piękny schab. Biorę tłuczek i rozbiję go na tej desce. Uderzam silnie kilka razy w to samo miejsce. Proszę zobaczyć. Na desce nie zrobiło to w ogóle żadnego wrażenia. Ani śladu. Teraz przygotuję bitki wołowe. Zrobimy sobie troszkę miejsca. Biorę trochę większą deskę. Śliczna wołowina. I zrobię to samo. Uwaga! Każdej roboty trzeba zakasać rękawy. Prześliczne bitki wołowe, a na desce żadnego śladu. Teraz sięgnę po trzecią deskę i poszatkuję kapustę.